No hejka, no hejka widzowie. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w dość nietypowym, bo miałem nagrywać z World War, znaczy mam nagrać z World War, ale nie znaki, tylko powrócimy do matematyki. No i zaczniemy sobie od klasy zerówki. Zaakceptuj wszystko. Taki, tu jest kolor pomarańczowy. Tutaj mam poprawnych na zielono, błędów na czerwono. Pomarańczowy, no to ten dobrze, niebieski ten, czerwony ten, bordowy to ten, fioletowy ten, 5 dobrze, szary ten, 6 dobrze, bordo ten, 7, szary 8 dobrze, niebieski 9 dobrze, szary 10 dobrze, już mam pierwszego ananasika. Gram kiedyś tą grę. Żółty dobrze, czarny dobrze, różowy, szary, szary, biały, pomarańczowy mam 17 dobrze, czerwony, szary, niebieski, brązowy mam drugiego ananasika i muszę mieć tych ananasików 10. Fioletowy, różowy, brązowy, czerwony, 25 dobrze, granatowy, zielony, granatowy, zielony, brązowy, pomarańczowy, czerwony, czerwony, żółty, 34 dobrze, pomarańczowy, pomarańczowy, niebieski, żółty, pomarańczowy, szary. I mamy 4 ananasiki, bordowy, 41 dobrze, zielony, bordowy, 43 dobrze, różowy, zielony, różowy, różowy, szary, bordowy, zielony, różowy, granatowy, 52 dobrze, 3, 4, 5 ananasików, pomarańczowy dobrze, niebieski dobrze, różowy dobrze, pomarańczowy dobrze, zielony dobrze, zielony, różowy, zielony, biały, czarny. Widzicie, chcieli mnie zmylić. Dali napis na czarny, a pisze pomarańczowy. I miałem dać już na czarny, ale się mnie nie da złapać. Dobrze. 53 czerwony, niebieski, różowy, żółty, brązowy, fioletowy, niebieski, żółty, czerwony, zielony, różowy, Granat, kurczę, pierwsza pomyłka. Brano zły kolor, aż granatowy, to. No jak to, dwa błędy? To ten? Trzy błędy? A ten, no już trzy błędy. Pomarańczowy, czerwony, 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 bordowy, kurde ten.
Ananas.
Dobra, 80 dobrze. Fioletowy mam 3, 4, 5, 6, 7, 8 ananasików. Żółty dobrze, różowy dobrze, bordowy dobrze, czarny dobrze, różowy, biały, bordowy, różowy. 3 źle, poprawnych 89. Żółty dobrze, czerwony dobrze, niebieski, niebieski, żółty, brązowy 95 dobrze, zielony, czarny, różowy, czerwony, bordowy, różowy, zielony, szary, bordowy, granatowy, bordowy, kurde, 4, 4 źle, szary 108 dobrze, granatowy dobrze, granat, kurde, źle?
Ananas. Ananas.
Ten, dobra, 5 dobrze, 110 dobrze, fioletowy dobrze, bordowy, różowy, no przecież powinno się skończyć. Bordowy, brązowy, bordowy, bordowy, żółty, czarny, pomarańczowy, <laughs> pomarańczowy, biały, szary, niebieski, biały, niebieski, pomarańczowy, szary, czarny, brązowy, czerwony, niebieski, granatowy, biały. No przecież to się powinno skończy. Mam 10 ananasików. To nie, ja się pomyliłem. <laughs> Żółty. Myślałem, że będzie bez błędów, ale mam 138 dobrze. Granatowy, niebieski, granatowy, kurde 8. Niebieski, bordowy, kurde. Bordowy, bordowy, brązowy, biały, brązowy. No to już nie ma sensu. Dobra, idziemy teraz. Niech będzie klasa ósma. Omg. Haha, matematykę to sobie ja podziękuję. Znaczy, niech będzie jednostki pola. 2 metry, a nie, to sobie podziękuję. Jednostki czasu. O, to też sobie podziękuję. Dodawanie i odejmowanie liczby mieszanych. Aha, to też sobie mogę <laughs> podziękować. Se podziękujemy.
Niech będzie figury geometryczne. Punkt na prostej dzieli tę prostą na dwie półproste. Prawda. Punkt na prostej dzieli tę prostą na dwie proste półproste. Prawda. Nie, no dobrze. Proste, które nie są prostopadłe, na pewno się nie przecinają. Fałsz. To prawda, z matmy jestem trochę kiepski, no ale jak się skupię, to. Przez punkt, który nie należy do prostej, można przeprowadzić kilka niepokrywających się prostych równoległych do zadanej prostej. Prawda? U. Jedno źle, dwa dobrze. To z klasy piątej. Może mi trochę zacinać, jak widzę na kamerze, no ale trudno. Dwa odcinki równoległe nigdy nie mają punktów wspólnych. Fałsz, dobrze. Dobrze. Odcinki prostopadłe zawsze przecinają się w jednym punkcie, prawda? U, źle. Dwa odcinki równoległe mogą łączyć się końcami. A, U, 3 na 3. Proste prostopadłe są prostymi przecinającymi się, prawda? Dobrze. Jeśli proste się do siebie prostopadłe, to nie mają punktów wspólnych. Fałsz, pierwszy ananasik.
Ananas.
Czyli dobra, tutaj dajemy spokój. Potęgi i pierwiastki. Nie wiem, 0,1 do kwadratu to nie będzie 5. Sprawdź. Ja. Nie będzie 46. Nie, dobra, nie chce mi się. Wyrażenia algebraiczne. To, co teraz przerabiam na matmie i to, co tak mi średnio idzie. Czy... Dobra, niech będzie redukcja wyrazów podobnych. Albo niech będzie wzory skróconego mnożenia. No to 36 tutaj będzie. 36. Nie? Aha, czyli coś się pomyliłem. No 0. Też nie, dobra. Zastanawiałem się też na angielskim, ale angielski będzie na następnym filmie. Porządkowanie jednomianów. Omega. Mamy uporządkuj jednomian. Jeśli otrzymasz wynik z potęgą, użyj znaku ptaszek do góry, aby ją zapisać na przykład a ptaszek do góry 2 a do kwadratu. Dobra, przejdziemy do klasy pierwszej. Jaka to figura?
Koło. Koło. No jak? A, podaj nazwę pierwszej figury od lewej. Dobra, kwadrat. Podaj nazwę drugiej figury od lewej. Kwadrat. Nie? Prostokąt. A z pierwszej klasy się mylę. Podaj nazwę drugiej figury od lewej. To kwadrat. Lewa jest tu. Dokąd? Trójkąt? 5 źle na 3. No dobra, więc to byłoby na tyle. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Ten film będzie na sobotę, jeszcze jeden film nagrywać, więc hej i hej.